Jesteśmy właśnie na Arenie Lublin, konkretnie w Centrum Historii Sportu w Lublinie, gdzie dzisiaj odbywa się absolutnie wyjątkowy wernisaż. Wernisaż poświęcony walce o lepsze jutro, sile, pasji, zaangażowaniu. Wystawa zatytułowana jako Pokazać światu siłę, kadra narodowa Ukrainy judo osób niesłyszących. Autorem wystawy jest Arkadiusz Zawadzki. Absolutnie wyjątkowa wystawa. Jeżeli brakuje Wam motywacji, to musicie ją zobaczyć, a tymczasem zapraszam do materiału z tego wydarzenia.
No, emocje są niesamowite. Jestem trochę zagubiony, no bo jest to moje pierwsze otwarcie wystawy. Niemniej jednak debiut w takim miejscu i podczas takiej okazji jest to na pewno spełnienie marzeń. Gdy poszedłem pierwszy raz na te zdjęcia, nie byłem gotowy na to, jak szybko to się będzie wydarza- wydarzało, jak oni są szybcy i jak, ba- jak blisko będę, będę się ich znajdował. Ja po prostu leżałem razem z nimi na tych matach, nade mną fruwały ciała. No jest to, to było coś niesamowitego. Pierwszy dzień w ogóle przyszedłem w golfie, ale już na szczęście następnego dnia nie powtórzyłem tego błędu. Samo przebywanie z, z reprezentantami Ukrainy w judo dla osób niesłyszących to było najważniejsze, co, co w tym projekcie udało mi się doświadczyć i jestem z tego powodu bardzo wdzięczny.
W zdjęciach ujęło mnie tak naprawdę artyzm, pokazanie jakby poprzez fotografię, artystyczne fotografie emocji, jedności, siły, tego wszystkiego, co mogliśmy doświadczyć. Praktycznie to się zadziało ponad rok temu. Zaczęło się od spotkania, w zasadzie przypadko, jeśli mówimy o przypadkach, to przypadkowego spotkania trójki ludzi. I za tym spotkaniem potem pojawiła się cała reprezentacja Ukrainy osób niesłyszących w judo, która przebywała na obiektach naszego uniwersytetu w kwietniu ubiegłego roku, przygotowując się do Igrzysk Osób Niesłyszących w Caxias do Sul w Brazylii. I my mieliśmy przyjemność ich gościć. Z jednej strony tragedia i tragizm wojny, z drugiej strony jedność i siła.
Podobało mi się to, że zobaczyłam e, pracę Arka trochę z innej strony niż zawsze. Zazwyczaj są to zdjęcia raczej sta- statyczne, portretowe. Tutaj jest y, dynamika. Y, Jest to coś nowego. Cała sytuacja z Ukrainą jest wzruszająca i emocjonal- emocjonalna, dlatego też y, no, podchodzę do tego z, z dozą emocji. Dodatkowo jest to coś fantastycznego zobaczyć przyjaciela, który y, zyskuje swój pierwszy wernisaż i osiąga takie cele w życiu.
Muszę przyznać, że mnie osobiście ta wystawa napełniła ogromnym optymizmem, dała mi zastrzyk energii, siły do działania. Mam nadzieję, że w Was wywoła podobne odczucia. Przyjdźcie na Arenę Lublin, do Centrum Historii Sportu i zobaczcie tę wystawę. Macie czas do dwudziestego siódmego marca, możecie zobaczyć ją jeszcze przez miesiąc. Szczególnie jeżeli brakuje Wam motywacji do działania, uważam, że absolutnie warto zobaczyć tę wystawę. Dzięki wielkie za obejrzenie, do zobaczenia w następnych materiałach.